Siemano, jestem Jakam i w tym odcinku znowu gramy w Minecraft z...
Bartkiem.
No i w dzisiejszym odcinku yy, postaramy się pójść na dżunglową fortecę, bo znalazłem, tam mam zaznaczoną.
Ja mam kurczaka.
To bar... No i ma kurczaka przy okazji. Znalazłem, znalazłem mu drugą pandę, a ja mam papuszkę, ale siedzi u mnie.
Pandy dwie i mało.
To idziemy? To chodź.
No.
Ona, ta dżunglowa forteca jest tutaj. Ona jest... Trochę ją drzewa przejęły. Nie wiem dlaczego.
Tutaj.
E, nie. Tutaj. Cyk, cyk, cyk. I jest za kanionem.
Za kanionem.
Za tym kanionem jest. To lecimy. Hop, hop, hop. O, i tu jest. Jakby... Chodź. Czekaj. Ja od razu raszuję ten pokój, wiesz który, ten sekretny.
No.
O, są dwa te, te wiesz, takie, które.
Aha, ała.
Jest pięć złota i złota zbroja dla konia wezmę.
Strzeliło we mnie.
I mam te dwa szablony kowalskie. Co tam jest? A, bambus. I kości. No to chodź, idź.
Bambus. Bam, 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 bam.
No to w sumie z tej struktury to na tyle. Odłożę, żeby nie było. O, otwarłeś na chwilę. Dobra, może... Nie, no nie uda ci się. Chodź. To jest na tyle z tej fortecy. Nie, napisał. To do dobra. To dobra. Czekaj. Tu gdzie idziemy? Teraz w sumie.
Ja bym pościnał drzewo. Bo mi trzeba.
No to dobra, to chodź, idziemy ścinać ci drzewo. Jeżeli ci trzeba.
No spoko, ja sobie dam radę.
No to okej, no to też ścinaj. Ja, ja odłożę moje szablony kowalskie. Mam już naprawdę całą zbroję.
Ja mam całą diamentową zbroję. No, przy, poza odcinkiem muszę ją kopać.
No tak, poza odcinkiem krótko chodź. No to... By to jest moja niby chałupa, mam handlarza nawet, lol. I papuga. Papuga.
My skill in parkour is very good. Yy, to... Czekaj, czy bambus stakuje się po czternaście?
Nie, no powiem po sześćdziesiąt cztery się stakować.
Bo mi, to mi się coś zlagowało. No. Biorę tak, tak, biorę... I naprawi się? Nie. Jakiś magiczny bambus. Nie stakuje się. Zlagowany. Dobra. To ja coś zrobię, chociaż, chociaż wiadro się przydało. Biorę wiadro. Mógłbym wziąć tą motykę i właśnie zasadzić ten, wiesz co?
Tak, melony wreszcie.
Tak, ale ci oddawałem chyba tamto. Czy sobie wiadro? Nie, nawet go nie zrobiłem. Geronimo. Dorsze. I tropikalne ryby. No to wracam. Płyniemy. To trzeba sobie spiąć i to gdzie my robimy farmę? Idziemy na górę. Tu, tu. Tu zrobię. O, no i to wystarczy. Tak, wystarczy. Cyk, cyk, tak, cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk i cyk. Tak, tak, to cyk. Teraz czas rozsiać. No i w sumie tyle. I przy okazji moja farma bambusów. Tu jest. Bartek planuje zrobić enchanting. Jak on w sumie robi enchanting, to ja mógłbym się mu przejść po książki do fortecy.
No to jak idę po książki, zrobiłbym sobie... No, nie wiem, nożyce czy, le... nożyce, czy lepiej miecz? Bo tam pajęczy dużo jest.
No to oczywiście, że miecz.
No to okej. Bo no, przy użyciu nożyc mógłbym całe zgarniać. To nie przydałoby się w sumie. A czekaj, to przy okazji odłożę. Tak. O kurczę.
Ja sobie tyle przerobię, tyle ze sobą wezmę.
O!
Bo teraz idę do kopalni.
Eee, kopalnia to jest... Chwilę. Mam z... Mam bibliotekę zaznaczoną. Tam jest biblioteka. To czas najpierw wejść do kopalni i z kopalni przejść.
<coughs>
Na zdrowie.
Dziękuję.
No, nie, szkoda, szkoda, że sobie w tej dżungli nie zaznaczyłem kopalni. Kopa, kopalni.
Została teraz zarośnięta przez drzewa. A jest blisko mo- mojego domku.
Mhm. Właśnie gdzieś tu powinno być. O, tu jest. Waypoint. Nie wiem. Czarny. Czarno. Yy, ko... Kopalnia. No i...
Znalazłem charakterystyczny lapis laż, lazu, lazuli.
No, ja się zastanawiam, dlaczego nie mogę zrobić teraz waypointa.
Najpierw sobie tutaj będzie stanąć. Aksolotli nie ma niestety. Ale jeszcze kiedy się znajdziemy.
Kopalna, au. Bo nie może być kopalnia, to zrobię kopalna. Nie wiem dlaczego, ale...
Staramy się znaleźć tego rzadkiego niebieskiego aksolotla.
Nie niebieskiego, tylko błę... No tak, no w sumie to tak, niebieski jest najrzadszy. Myślałem, że pomyliłem się z błękitnym. Bo niebieski jest wzorowany na Pokemonie.
Who's that Pokemon?
To jest a Blue Axolotl.
It's a black.
Axolotl? Nie ma takiego.
Yes, yes.
Nie. It's a Black Enderman.
Ale szkoda, że nie dodali tego zielonego.
Znaczy, nie mieli go dodać. O. O.
Ale był na trailerze. On byłby fajny.
A. To śmieszny by był śmieszny.
Hmm, dobra, to czas teraz poszukać biblioteki, jak już jestem w Strongholdzie. Czy ona powinna być tam gdzieś? Ej, tak w ogóle to super, że ze Stronghold, pod Strongholdem zapewne przyszedłem i go nie zauważyłem. Bo był w powietrzu. I nie miał, nie było do niego dojścia.
Widzę po, widzę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, sześć basiek przede mną. I już zaczynają do mnie strzelać.
E? To bardzo dużo basiek.
Tak, i to bardzo mi się nie podoba, bo mnie gonią i do mnie chcą strzelać.
Wkopuję się do tej biblioteki przez ścianę. Dobra, czas ci poniszczyć biblioteczki.
Nice.
Multum książek to... No to kopiemy dalej. W sumie zrobiłbym cięcie za ten czas, aż wykopię wszystkie biblioteczki. Dobra, jakby już wykopałem i to na tyle. O! Już. Prawie, prawie naprawdę zaskoczyłem. No to co, Bartek, wracaj. O! Czekajcie, widzę, mam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Nie umiem liczyć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dziesięć staków i sześćdziesiąt jeden książek. Malutko. W sumie to teraz już nie.
No i
Ale naprawdę biblioteka wygląda spoko. Bez tych książek.
złoto zbieram.
To dobrze. Jakby... O nie.
Bo się przyda.
Cześć panie Creepereru i cześć panie Baśko.
Bo się będziemy tradować za tego. Piglinami się będzie opłacać tradować, jeśli chcemy te, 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 jak to się nazywa, netherite, jak się nie mylę, to można od nich dostać.
Oni nie, nie, oni nie dają.
Nie?
Oni nie dają.
Nie?
Nie.
Mi się wydawało, że oni właśnie dają.
Jeżeli chcesz ten upgrader, to to jest tylko w main roomie.
Ale nie, chcę ogólnie netherite.
To netherite bez tego upgradera ci się nie przyda.
Wiem, ale się gdzieś tam znajdzie, jak będę chodził po netherze.
O, diamenty. Tak przy okazji zrobiłem, znalazłem, bo tam było, był ten, yy, no, w cave jak cake, cave było tam żelazo, to zrobiłem żelazną siekierę, bo kamienna mi wysiadła. O, redstone! Może się przydać. Kiedyś.
No może.
Bo ja, ja lubię mechanizmy.
No, to jesteś, to już wszystko byś mechanizmami zrobił.
No. Raz się na mnie darłeś, bo ci zmechanizowałem farmę.
To też prawda.
Hmm. Że, żelazo. Wziąłem sobie kilo? Nie, nie wziąłem. O, w sumie. O. Zaraz muszę sobie zrobić drugi. Sobie sobie pochodzę po tym i wrócę na powierzchnię potem. Postaram się przynajmniej. Kolejne żelazo, ale tam, już, tam nie idę już. A ja wiem, dlaczego nie mogłem tamtego podpisać kopalnia.
Bo już masz jedno podpisane kopalnia.
No właśnie, bo ja nie, nie podpisałem tamtego opuszczona kopalnia, tylko, tylko kopalnia.
<clears throat> No to już wiesz. <gasps> Aksolotl!
Mhm, a mi się, ja nie mam drewna ani tego. Co, co masz?
O Boże, mam aksolotla.
W wiadrze?
Tak.
To super.
Ludzowego.
To super.
Akurat jak wracałem, to się z- to pojawił.
Bo tak trochę to...
Ale nie wiedziałem, że za niego jest achievement w ogóle.
Ja też. W sumie słodki drapieżnik pasuje.
Najsłodszy drapieżnik.
No pasuje, bo on jest drapieżnikiem.
E, słodki, no jest. Dobra, zabijcie mnie. Zabij mnie.
Życie... Life is brutal.
Dobra.
Life is brutal, że tak powiem.
Mam kurę w moim domu i aksolotla będę miał.
Ej, Bartek, life is brutal. Znalazłem diamenty, a nie mam drewna.
<clears throat> Mam czterdzieści dwa diamenty.
A, no już mam cztery... Czekaj, nie, mam pięćdziesiąt jeden w domu już ogólnie.
No i jeszcze więcej diamentów znalazłem.
Czekaj, daj mi tą książkę. Masz swoją książkę w domu? Masz te książki u siebie w domu? Czy co?
Już tak.
Dobra, to ja do ciebie idę.
Bo już sam tu jestem.
Bunga, bunga. Patrz, jaki fajny.
To da, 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 daj, daj na achievementa.
Czekaj, bo najpierw muszę sobie miejsce porobić i zaraz ci dam.
Dobra, zebrałeś.
Ale oddaj.
A nie, bo ja wiem, za co jest achievement.
Bo ja go złapałem.
Czekaj, zrobię to.
Tylko go nie zabij!
Nie zabiję go.
A nie do wody, bo on ucieknie.
Ja go, ja go chcę tu dać.
No to tu.
Dziękuję. Proszę bardzo.
Oddaj.
Oddaję.
No ja jestem zadowolony z siebie, ja mam aksolotla i pandę, i kurczaka.
No to...
Nie mam nawet trzy pandy.
E, masz nawet trzy pandy, a ja mam papuszkę. Już mi się więcej...
No idziesz tutaj.
Skopałem jeden ten i już postanowiłem, że mi się nie przyda. To, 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 to. Hop. Ty, hop, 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 hop. I nie mam węgla, wiem, gdzie jest węgiel.
Dobra, osiemnaście bookshelfów powinno wystarczyć, co nie?
Może.
No, bo ja ci dam może.
Morze jest szerokie i głębokie, a w nim ryby pływają.
Mi pływa ryba chyba.
Chyba. I chyba, chyba się nazywa.
Chyba. Chyba, chyba.
A w nim pływa ryba chyba.
Unga, bunga, unga, bunga, unga, bunga.
A ryba chyba, chyba. Ry a ta ryba chyba nazywa się chyba. A ta chyba ryba nazywa się chyba chyba. Czas do kopalni po węgiel. Nie wykopię węgla. A nie, bo ja.
A że za to nie ma achievementa?
Za co?
Hmm.
Za co nie ma achievementa?
Y, czekaj, już ci powiem za co.
Yy, za crafting table.
Nie. Czy ty dopiero teraz zrobiłeś crafting table?
Znaczy nie crafting table, a enchanting table.
No chyba nie.
No właśnie też mi się tak wydaje, że nie.
Chyba nie ma. To mi się wydaje.
Dobra, lederki se tutaj dam, żeby się lepiej wchodziło.
Ja jestem w podróży po węgiel.
Fajnie, fajnie.
Dlaczego po węgla się dostaje tylko po jednym?
Nie zawsze, zależy czy masz fortunkę, czy nie.
No. Ja myślę, że zawsze się dostaje tak z pięć.
Zależy też czy masz szczęście, czy nie. Czekaj, gdzie ja... Bo przecież dałem do tego, do skrzynki.
Lecimy. Broniemy. Ała. Zły timing.
Czekaj, dam sobie to i to sobie dam i co? No i w sumie takie troszkę bagno na ten mieczyk. Sharpnessa dwójkę? Ej, to sobie na mój złoty, znaczy diamentowy wezmę. Sharpness dwójka zawsze przyjmę. Aha, Sharpness jeden, a tego dostałem, a tamtego mam Sharpness dwa. Sharpness trzy. Kurczę.
Ja robię jedną rzecz. Tu mam idealnie, mam idealnie drewna.
Trzeba będzie pójść do Endu zrobić tego, zabić smoka.
No. Ja chciałem na tym odcinku to robić nawet.
No to robimy to. Bo level, od razu sobie zrobimy farmę leveli.
Znaczy, znaczy, bo o to chodzi, że na tym odcinku w sumie już moglibyśmy kończyć. No to... No, albo nie wiem, w sumie to teraz mogę sobie nawet...
<gasps> Efficiency cztery mam.
Co? No to super.
Już nie mam tyle leveli, idę wbijać levele. Muszę sobie zrobić więcej skrzynek.
Czekaj, ja sobie, ja sobie zobaczę szablony kowalskie.
No właśnie, szablony trzeba też będzie zrobić.
Ja mam. Nie mogę sobie zrobić porteku, nie. Mogę zrobić sobie czapkę diamentową, no.
To już chyba wolę te dwa diamenty znaleźć.
Diamentowy kilof sobie wezmę. Sza- Mieczyk, mieczyk z sharpnessem dwójką sobie zostawię. Wezmę sobie ten z sharpnessem jedynką. Kilof, kilof. No to można lecieć. Jeszcze żadełko mam, ale sobie wezmę więcej. To co, lecimy na, na już w, nagrywaj zaraz kolejny filmik i lecimy do endu.
Bo jak gdzie le... No to czekaj chwilę. To chodź.
Czekaj, ja mam perełki, tak. Mamy dziewięć per...
Ja mam jedną.
Masz jedną perełkę?
No.
Czekaj, tam jest ile tam potrzeba?
Jedenaście.
jedenaście.
No.
Nie wierzę.
Nie wzięliśmy jednej.
Mam dziewięć Eye of Ender, teraz ty mi przyniesiesz jedną. Mamy dziesięć.
Dobra, to zaczekaj. To w sumie to kończymy odcinek już, co nie?
No.
To, to chodź. Chodź do mnie.
Nara.
Nara.